Ten początek był taki wymarzony, bo takie było założenie, żeby w tych pierwszych 4-5 biegach pojechać do przodu i maksymalnie zdobyć jak najwięcej punktów. Natomiast Zielona Góra to nie jest łatwy przeciwnik. Oni po tych pierwszych biegach wyciągnęli wnioski jakby i spróbowali się doregulować, co im wyszło, bo potem byli bardzo szybcy, a nasze myślenie i założenie było, żeby każdy bieg nie stracić jakiegoś, powiedzmy, punktu, który potem byłby dla nas ważny. Udało się nam to do 13 biegu. W 14 i w 15 wykonaliśmy plan, który był założony i dowieźliśmy zwycięstwo. Trudne, ciężkie. Zielona Góra jest trudnym przeciwnikiem. Na każdym torze jedzie znakomicie, są waleczni i trudny partner. Każdy bieg jest ważny. Tutaj w sytuacji dzisiejszej, gdy prowadziliśmy od samego początku, drużyna przeciwna zastosowała rezerwy taktyczne i powiem szczerze, że były one przemyślane. Gratuluję tutaj Dudkowi, który to wszystko robił przemyślanie i trafiał, bo odrabiali punkty 4-2, 4-2, 5-1 bodajże lub 4-2 dwa razy. Więc jakby to było wszystko przemyślane i trafione, co nam jakby zabierało te nasze cenne punkty, ale my z kolei skupialiśmy się, żeby jak najmniej tracić w tych rezerwach, a nadrabiać w tych pozostałych biegach. Kluczowym biegiem jest zawsze 14 i 15. Wykonujemy ciężką pracę, tak żeby właśnie ten wynik się piął do góry. Nie jest to łatwe. W tym roku znowu się spotkaliśmy z wymianą na przykład różnych części czy podzespołów w sprzęcie i przynajmniej u mnie jest to taki problem, który jakby dopiero chyba wydaje się, że zaczynam to odnajdywać, tak? To, co uciekło. Niestety w żużlu to nie jest jak w piłce, że można kopnąć i już jest gol, tak? Tutaj trzeba ciężką pracę zastosować, przebrać sprzęcie, wynaleźć. Duża praca z mechanikami, która jakby na co dzień ulepsza ten sprzęt. Mam nadzieję, że jesteśmy, jeśli chodzi o ten tor w Grudziądzu, mamy to za sobą, bo wszyscy dzisiaj dobrze jechali, nawet młodzież dzisiaj bardzo fajnie jechała, z czego się cieszymy, bo ich punkty jakby dają nam <laughs> ten spokój w następnym biegu, bo co innego, gdy się prowadzi zawody i się prowadzi dwoma, trzema, czterema punktami, a co innego jak się przegrywa, na przykład w biegu młodzieżowym, gdzie w następnym biegu trzeba odrobić te punkty. Także dzisiaj młodzież spisała się na piątkę i tak powinno być.